Witam Was w odcinku z serwera n1mc.pl. Już kiedyś tutaj grałem, dlatego mam jakieś statystyki. Itemy, które wtedy miałem, oddałem Jankowi, więc zaczynam praktycznie od zera. Mało osób wie, że wcześniej nagrywałem już z tego serwera i miałem tu serię od zera do topki. A jeśli chcecie więcej odcinków stąd, zostawcie suba i lajka, a my już lecimy. Od razu po wejściu na serwer poszedłem na strefę bezpieczną kopać na lepszy kilof i itemy. Przy okazji kopania dropiło mi konfetti, które można potem wymienić u NPC na spawn na klucz do skrzyni noworocznej, z której jest dosyć fajny drop. W międzyczasie wpłacałem levele do czarnoksiężnika, gdzie potem można wymienić na różnego rodzaju perki u szamana, za butelki i dusze. Następnie ulepszyłem kilof z 21 na 23 i znowu ulepszyłem kilof na 24. Później oczywiście przypomniałem sobie, że nie odebrałem daily, z którego były dwie dusze, które wystawiłem po 50 tysięcy za sztukę. Potem kupiłem elytrę i fajerwerki i postanowiłem, że pójdę na strefę PvP sobie trochę pokopać i może zrobić jakieś kille. Teraz zobaczyłem typa i postanowiłem, że go zacznę bić, no ale padł mu tylko totem i uciekł niestety. Prawie zginąłem, ale uratował mnie totem, który miałem, w sumie nawet nie wiem skąd, ale miałem. Podczas gdy chodziłem sobie po spawnie i patrzyłem itemy, Janek zakupił rangę VIP, która daje mu dostęp do strefy VIP, gdzie prawie nikogo nie było w tym momencie. Odebrałem osiągnięcie za zbite totemy i zatrzymałem sobie na razie duszę, żeby jej nie sprzedawać. Potem odebrałem nagrodę za Discorda, którym był klucz epicki, z którego dropło mi to. I potem poszedłem znowu kopać. W międzyczasie patrzyłem, czy na rynku nie ma lepszego kilofa po lepszej cenie, żeby ulepszyć mój. W międzyczasie pojawił się event Piniata, na który postanowiłem, że pójdę, ale przed tym odłożyłem moje najcenniejsze itemy do Ender Chesta. Na początku szukałem piniaty, a gdy znalazłem piniatę, zadałem jej może 5 hitów i jakiś typ mnie zabił od tyłu. Teraz odebrałem osiągnięcie za wykopane bloki. Dostałem klucz do skrzyni AFK, z której dodał mi rubin, który można ulepszyć, jest tam pewien szans na ulepszenie i można go potem nałożyć na miecz, który jakiś daje procenty. Potem odebrałem kolejny klucz AFK, tylko tym razem otworzyłem go trochę później, bo klikałem dosłownie randomowe ikonki i odebrało mi się klucz, ale nie zobaczyłem tego. Dobra, a tu macie teraz otwarcie skrzyni AFK i drop z niej. Potem dostałem od Janka lepszy kilof, który właściwie pomogłem mu kupić, bo powiedziałem mu, że na rynku jest kilof za 3 miliony, który sam chciałem kupić, ale niestety mnie wyprzedził, ale dał mi go w nagrodę. Ten dzień skończyłem kopiąc na strefie bezpiecznej. Przepraszam wam za jakość drugiej części, ponieważ na live słabo mi się nagrywało, a jeszcze w połowie live'a wywaliło mi nagranie, które się w ogóle całkiem usunęło, ale dobrze, że mogłem pobrać z YouTube'a.
Następnego dnia odpaliłem live'a serwera, gdzie grałem z widzami i na przykład dostałem donate od Trawka Marysia, na przykład dostałem łopatę, miecz i dwa boostery. Jeden to był booster dropu, a drugi to był booster expa. Potem dostałem kolejnego donate'a, dostałem tym razem seta i większość itemów 26. Potem dostałem wyzwanie, że muszę zgadnąć, ile ma pieniędzy pewna osoba i dostanę jakieś pieniądze. I oczywiście zgadłem, bo ktoś na live napisał, ile jaką ma kwotę. I w nagrodę dostałem 2 miliony. Potem dostałem kolejnego donate'a od Shiby. Potem postanowiłem, że pójdę kopać na strefie PvP, bo na bezpiecznej strasznie ciężko się kopało, jeśli miało się tyle osób obok siebie, więc postanowiłem, że polecę na PvP i pokopię. Potem przypomniałem sobie o daily, ale chyba się coś zbugowało i miałem ten sam dzień do odebrania, a nie drugi. Potem prawie zginąłem w weba, bo sam nie skoczyłem, ale dobrze jestem najlepszy Minecrafta i udało mi się z tego uciec. Potem niestety nie udało mi się przeżyć, bo myślałem, że to są widzowie, że mnie po prostu biją widzowie, a się okazało, że nagle dostałem łeby pod siebie i zostałem zabity prawie, prawie od razu. No tak, zapomniałem powiedzieć. Nie leciałem z moim najlepszym kilofem, jaki miałem, tylko mój najlepszy kilof odłożyłem do Ender Chesta, żeby nic mi się nie stało. Potem po prostu zbierałem na itemy i pierwszy item, jaki kupiłem, to były buty 30, żeby mieć jakiegoś takiekolwiek. Potem dostałem donate'a, dostałem kilof 29, czyli taki sam, jaki miałem aktualnie, więc miałem dwa kilofy. Jakbym się na dwa z kilofem, to cały czas bym go miał, teoretycznie. A potem stało się coś, czego się w ogóle nie spodziewałem, bo dostałem donate'a 25 milionów monet, które oczywiście na razie zostawiłem, żeby oszczędzać na seta, więc to był bardzo dobry moment. Dosłownie minutę później dostałem kolejnego donate'a, też dość dużą kwotę, to było 15 milionów. Potem za te pieniądze kupiłem banię 34, to od razu założyłem i miałem już prawie całego seta gotowego na PvP. Tylko brakowało mi klaty i elitry. Potem kupiłem brakujący element, czyli klat. Kupiłem klatę 33, bo była najbardziej opłacalna w tej cenie, którą miałem. I zostało mi tylko 139 tysięcy i nie było mnie na nic stać, na elitę, refy, koksy, ani nic. Więc musiałem jeszcze nakopać na itemy i mogę normalnie lecieć już na PvP. Potem postanowiłem, że kupię jakieś tam itemy, żeby już coś mieć, a na resztę, że nakopię itemów, bo musiałem sobie obliczyć, ile wyjdzie mi wszystko, kupno wszystkiego, więc kupiłem takie itemy najważniejsze. Oczywiście zapomniałem kupić elytrę. Potem postanowiłem, że zabuduję się w generatorze na górze z moim teammate'em, ale to się okazał bardzo głupi pomysł, ponieważ wleciał do nas jakiś bardzo wystakowany gracz, który zabił mojego teammate'a i prawie mnie.
Potem oczywiście zginąłem po raz drugi, bo kto by się spodziewał, że przyjdą te same typy, które mają full wystakowane itemy i biły mi dosłownie 4 serca na hita. Nawet nie zdążyłem uciec, więc zdjęli mi elytrę, więc tyle byłoby z moich itemów. Później się okazało, że zabił mnie ten sam typ, który dał mi te 45 milionów i potem item mi oczywiście oddał. Nie wiem, po co mnie zabijał, ale to inna sprawa. Potem zginąłem po raz trzeci od znowu jakiegoś typu wystakowanego, który miał ogłuszenie, zdejmował mi elytrę i jeszcze dodatkowo na koniec mnie zamroził. Chociaż prawie uciekłbym z tego. Ale przynajmniej zostały mi takie najcenniejsze itemy, które najbardziej mi zależało. A w tym filmie byłoby to na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie i przepraszam za jakość tego live'a, ponieważ źle ustawiłem trochę live'a i miałem złą jakość, a nagranie, które nagrywałem, wywaliło mi no w połowie i się nawet nie zapisało, nie wiadomo czemu, więc bardzo przepraszam i zostawcie suba, lajka, żeby robić więcej tego typu odcinków z różnego rodzaju serwerów. Napiszcie w komentarzu, z czego chcecie następny odcinek.